Jesteśmy z Mateuszem Rębeckim po zwycięskiej walce na Fight Exclusive Night osiem z Jackiem Kreftem. E, Mateusz, Balacha w pierwszej rundzie, spodziewałeś się takiego szybkiego rozwiązania tej walki?
E, Witam wszystkich. E, tak, czyli można powiedzieć, po prostu chciałem na spokojnie sobie na chłodno podejść do tej walki, sobie boksować. E, Jeśli wyczuję moment, gdzie będę mógł obalać, to będę obalał, jeśli będę mógł e, kończyć, to będę kończył. I na szczęście wyszło mi na spokojnie, że ta balacha.
E, Jesteś uznanym grapplerem, jednym z, z czołowych z zawodników w tej dyscyplinie w Polsce. Wchodzisz w świat M M A. E, Jak, jak ci przebiega to, to przejście? Widzieliśmy trochę stójki w twoim wykonaniu. Powiedz, jak, jak wygląda praca na co dzień nad tymi elementami.
E, powiem tak, e, szlifuję ciągle tą stójkę, ale prawda jest taka, że czuję się prawdziwym grapplerem. E, Przychodzę na treningi jiu-jitsu czy e, z zapasu, na, na zapasy, to się czuję swobodnie, luźno e, i naprawdę mogę, po prostu czuję się swobodnie, a na przykład e, jak robię tą stójkę, jak sparuję, to nie wychodzi mi tak, jak powinno. Czu- Czuję braki, czy no, jestem sztywny, no po prostu za mało tych treningów robię stójki, a za dużo e, gr- submission fighting, e, jiu-jitsu.
A planujesz to teraz zmieniać, jak stajesz się bardziej aktywny w, w sporcie M M A?
Na razie sobie trochę odpocznę, a później już zastanowię się. Chciałbym właśnie, no, poszlifować tą stójkę, na pewno wiem, że to jest mój największy, e, najgorzej mi ona idzie, no i później, no i po prostu poprawię ją.
A powiedz, jak, jak wyglądają twoje plany na kolejne starty? Czy to będzie grappling, czy to będzie właśnie tak jak dzisiaj M M A?
Jeszcze nie wiem, jeszcze nie ustalałem to z trenerami.
A jakbyś miał jakieś preferencje co do tego, kiedy, kiedy chcesz następnym razem się pojawić, czy to na macie, czy, czy w ringu?
Oj, nie wiem, no nie zastanawiałem się, nie wiem, jakie są teraz e, e, różne imprezy, no po prostu na razie to chciałem sobie trochę odpocząć, nie zastanawiać się nad tym przez ostatnie trzy miesiące, su- ciężko trenowałem i dla mnie wak- waka- teraz będą wakacje.
No to życzymy ci w takim wypadku udanego odpoczynku, e, gratulacje z okazji zwycięstwa i e, jeżeli chcesz komuś jeszcze przekazać jakieś wiadomości, to proszę bardzo.
Tak, chciałbym e, tutaj pozdrowić, e, czy podziękować e, mojemu trenerowi Piotrowi Bagińskiemu, Przemkowi Stolarkowi, e, Michałowi Materli e, i tutaj s- moim sponsorom e, Expert, e, Sandra Spa, Lumax, Dietetika, Pitbull. No w sumie to wszystko.
Dzięki wielkie.
Dzięki.